Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj mały spacerek niedzielny. Postanowiłam wyjść z domu, pospacerować, spróbować tego mojego kamyczka troszkę potrząśnąć w moich przewodach. Może wyleci. Ból się przesunął niżej, jest mniejszy, więc chyba się zsuwa. Mam nadzieję, że już niedługo się pozbędę problemu. No i idę. Znalazłam super fajne rzeczy. Śliczny zielony płaszczyk, beczułkę ceramiczną, perfumy. Pokażę Wam, jak wrócę. A teraz idziemy dalej. Oj, się obłowiłam, moi drodzy, dzisiaj. To są moje znajdki z drugiego etapu, który odbyłam w dniu dzisiejszym. Mam katar, bo już jest po prostu mroźno. Nie pokażę wszystkiego, ponieważ zaczyna się ściemniać. Reszta będzie jutro. Pokażę tylko rzeczy, których nie będę niosła do domu i zostaną już w aucie i pojadą na garaż. Jest ogromny plafon ze szkła mrożonego. On ma jakieś 60 cm średnicy. Jest ciężki, tego nie będę go niosła do domu. Pod spodem jest troszkę firanek, zasłonek. Mój cudny zielony płaszcz. Nie widać jego koloru, wygląda jak limonka, ale to jest taka zielona, no może trochę limonka, ale bardziej taki zielony. I co jeszcze nie będę brać? A może będę brała, ale kinkiet, który będzie do mojego klosza Sopla z PRL-u. Jest, jak widać, to jest śnieg, to nie jest farba. U nas troszeczkę pada. Znalazłam mnóstwo fajnych ciuszków, obrusy, książki, kasety, płyty. Także jutro Wam wszystko pokażę. No dzisiaj już nie dam rady, jestem bardzo, bardzo zmęczona. Niosłam te 4 torby, już spory kawałek, ale jestem dzisiaj bardzo zadowolona z moich znajdek. Pozdrawiam serdecznie i do jutra.